Witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj kontynuujemy zadanie związane z rozpędzającym się samochodem Ferrari i druga jego część. Tutaj mamy pytanie, na jak długim, czy, czy polecenie, oblicz na jak długim odcinku drogi Ferrari osiąga tę szybkość sto kilometrów na godzinę. Przypominam, że mamy do czynienia z samochodem Ferrari, który rozpędza się od zera do stu kilometrów na godzinę w czasie cztery i pół sekundy. Zatem jego zmiana szybkości to jest sto końcowa szybkość minus zero początkowa szybkość, czyli sto kilometrów na godzinę. I w poprzednim filmiku przeliczyliśmy to już na metry na sekundę, co jest nam potrzebne, więc ja już podam tylko wynik. Sprawdźcie poprzedni filmik, yy, że to wychodzi około dwadzieścia siedem i siedemdziesiąt osiem setnych metra na sekundę. Czas yy, ruchu tego yy, samochodu to jest cztery i pół sekundy. I teraz pytanie jest, na jakim dystansie on rozwinął tą szybkość, czy też jaki dystans pokonał w tym czasie. W poprzednim filmiku tłumaczę o wykresie szybkości od czasu w ruchu jednostajnie przyspieszonym. Polecam sprawdzić i to jest nam tutaj użyteczne. Więc krótko przypomnę tylko, jaka jest idea. Idea jest taka, że tu mamy szybkość, tu mamy czas i że samochód rozpędza się od zera. I teraz, że dystans możemy policzyć jako pole pod wykresem, które jest polem takiego trójkąta prostokątnego, gdzie tutaj ten bok to jest zmiana szybkości, a ten bok to jest czas. No i pole, pole tego trójkąta to jest dystans, czyli dystans to jest zmiana szybkości razy czas przez dwa, bo pole trójkąta to jest podstawa razy wysokość, albo odwrotnie, wszystko jedno, bo mnożenie jest przemienne, przez dwa. Więc zobaczcie, że mamy już zmianę szybkości, mamy już czas, wystarczy podstawić liczby i obliczyć. Czyli to będzie, podstawiamy liczby, tutaj już będzie przybliżenie, bo tu mamy przybliżenie, czyli to będzie dwadzieścia siedem siedemdziesiąt osiem razy czas cztery i pół sekundy i to dzielimy przez dwa i jak to policzymy, to yy, za pomocą raczej kalkulatora, to w przybliżeniu wychodzi nam sześćdziesiąt dwa i pół metra, czyli samochód taki rozpęd w ciągu czterech i pół sekundy przejedzie sześćdziesiąt dwa i pół metra, rozpędzając się do stu kilometrów na godzinę, i w ten sposób sporo już wiemy o y, ruchu y, tego samochodu.